I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of
Dobra, cześć ludzie, ja jestem Woksar. Za kamerą stoi mój kuzyn Kaj. Oczywiście każdy w sumie odcinek z nim jest. Nie mam kolegów. Dobra. Zobaczcie. Tutaj mamy lotki, bo dzisiaj będzie... Zaraz wam przetłumaczę, co się stało. Co się stało z tą lotką? Tak. Tu jest jeszcze... Tu są dwie lotki. Będziemy tam rzucać. Jedynka. Bym dostał słaby ten. Dzisiaj będziemy robić coś takiego, że za każdy rzut, jeżeli będzie środek, jemy coś bardzo dobrego. Oczywiście osoba, która jest za kamerą, czyli że Kaj, będzie mi wybierać, a ja Kajowi później.
Dla przykładu czekoladę.
Tak. Tu na przykład będzie czekolada, tu na przykład będzie, nie wiem, coś też bardzo dobrego.
A tutaj na przykład nie wiem, wypij ketchup, nie?
Obrzydlistwo. Albo tu. No.
To jest dobre.
Dobra.
Próbowałem. Siema, teraz patrzcie.
Kaj był pierwszy, Kaj rzuca pierwszy.
Patrzcie jak
Uuu, dajemy drugą próbę? No dajmy. Weź sobie jeszcze jedną lotkę i sobie rzuć.
Dobra, dzięki.
Proszę. No nie. O, dobra, nie jest aż tak źle, jest tutaj.
O nie. A jak coś na tym w ogóle przypomina mi, że tu jest druga próba. Bo czarne się nie liczy.
Mhm.
Tylko się liczy odtąd.
Tak, no. Tak.
Okej.
Dobrze, no to ja wybiorę coś dla Kaja i zaraz się widzimy. Kaj, załóż tylko czapeczkę. Wyglądasz jak bandyta. O nie! Ludzie, ja już wybrałem. To jest coś takiego. Niech on sam zdecyduje. Wy też możecie się domyślać. Dobra, Kaj. Proszę, to dla ciebie. Tutaj masz. Proszę, ugryź sobie.
Okay. Co to jest?
Zgadnij.
Kabanos?
Mhm. <laughs> Myślałem, że to nie jest aż takie złe. No dobra, no.
Nie, bo ja nie lubię aż tak.
A, no niektórzy lubią.
A się próbuję przekonać.
A niektórzy... Tak. Dobra, to teraz ja będę rzucać. Teraz ja. Ja lubię kabanosy bardzo. Dobra, patrzcie to. Kurczę, no nie ty! Dobra.
Rzucił kabanosem. Co za dekiel.
Dobra, spokojnie. Patrzmy, co trafił. Mój kabanos!
O kurczę.
No i mi go zdepnął.
<laughs> Brawo. Dobra, czyli coś dobrego. Okej, ja robię cięcie. Zaraz się widzimy. Ja już idę mu dać. Masz tutaj.
Dobra.
Chyba chips. Nie, chwila. Chips? Chipsy?
Jakby.
Mogę już?
No. Też, ale...
O, nachosy, dobra.
No.
Okej. To Kaj jeszcze rzucimy dwa razy. Pewnie. No. To pa. A Kaj znowu rzuca.
No.
Uwaga, czy tym razem mu się poszczęści?
Błagam.
Jeszcze raz.
No to najwyraźniej nie.
Może trochę lekko. Co tam?
Ej, no nie! Jak to się odbiło?
Ostatnia próba.
To coś oszukuje. Za mocno.
Dobra, uwaga, zrobimy zbliżenie.
O!
Uhuhu, dobra, słuchajcie.
Będzie coś dobrego.
Teraz wam szybko pokażę, ile wbił. Uwaga, 25. Oj, oj, oj. Dobra, no to ja Kajowi coś bardzo, bardzo dobrego przyniosę.
Ale przy trzech próbach. Ale tam to się odbiło, to się nie liczy.
Gratulacje.
Dziękuję.
Wygrałeś.
Mamy.
Dobra, no to ja dam coś Kajowi i widzimy się następny. Słuchajcie, ja już wybrałem, to jest coś takiego. Zobaczcie, ja nawet zrobię takie coś, to wygląda tak. Nawet fajne. Nawet skosztuję. Dobre. Idę to dać Kajowi. Mam nadzieję, że mu zasmakuje. Powinno tak. Kaj już tutaj siedzi. Proszę, muszę sobie wyjąć. Masz tu do środka ręce. Nie, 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 na odwrót, na odwrót, bo wysypiesz.
Okej. Dziwne to.
Co?
Dziwne to. Mogę już otworzyć?
Mhm.
Nie, czekaj.
Czekaj, bo ja to muszę ci zabrać, żeby się zgadł.
Nie, czekaj. Ja pamiętam. To jest te kangury, co mi kiedyś dałeś Z Niemiec, to nie?
Tak, to są... Tak, to jest to.
Jest, zgadłem.
Tak jest. Dobra, to teraz ja rzucam.
No jeszcze jedno.
O, to sobie weź jeszcze jedno. Dobra. Zadowoleni wszyscy. Ludzie, teraz ja. Proszę, żeby było tak dobrze jak w tamtej rundce. O jest.
Uuu.
Dobra, nie jest aż tak dobrze, ale jest okej.
Okej.
Teraz będzie coś do picia.
Okej. Dobra, przyszykuj się.
Tak jest.
A mamy już coś dla niego. Masz to. I się ciesz.
Dziękuję. Dobra. To rozpoznam na kilometr. Tymbark.
A zgadnij, jaki smak.
Multivitamina.
Potwierdzamy.
Tak jest. Okej. Dobra, to to było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Pa!